Witam wszystkich, dzień dobry, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Dzisiaj powiemy sobie na temat przyszłości Platformy Obywatelskiej i przyszłości Donalda Tuska. Ja już co prawda kręciłem ten film o tym, o tej tematyce, ale uzupełniam ten film o kilka drobnych albo bardzo, bardzo głównych i ważnych elementów. Takim elementem jest na przykład, i muszę znowu z, krótko zreferować to, co kręciłem trzy lata temu prawie. Trzy lata temu nakręciłem film, gdzie mówiłem, że Donald Tusk nie ma przyszłości. To się już stało i to się już dzieje. Usłyszeliście, że Donald Tusk zrobił hołd Niemcom, jaka była wspaniała hegemonia Niemców nad Europą i to był najwspanialszy okres rządów i, i hegemonii Niemców nad Europą. Z drugiej strony mój taki przytyk, trudno się spodziewać od hmm, chyba Volksdeutscha albo na, na, natura, Naturlich Deutscha, którego w, dziadek łapał Żydów do obozu koncentracyjnego, do Stutthofu. Więc y, niefajnie to wygląda dla każdego obywatela Rzeczpospolitej, dla każdego patrioty i dla każdego Polaka. No to ma mm, zgryz.
Każdy Polak.
Nie, upo- nie ma opory do rozgryzienia tego tematu, bo powie, no tak normalny człowiek nie zrobi. No, żaden polityk polski nie będzie tak hołdował. No to tak samo jakby, no nie, nie będę dawał przykładów, bo, bo po co? Donald Tusk zrobił hołd antypolski. Ja mówiłem trzy lata temu, że nie widzę jego przyszłości, że jego będzie spadać. Nawet jeśli dadzą mu jakieś stanowisko tymczasowo fajne, to się to skończy jego gigantycznym upadkiem. Ten upadek już się dzieje, że, go, że już go we własnej partii nie chcą. Druga ciekawa rzecz, która powinna Was zainteresować, jest taka, że Donald Tusk nie za bardzo śpieszy się do Polski i, i go nie chcą. Jeśli na przykład Szymon Hołownia będzie startował na wybory i do parlamentu, założy własną partię i będzie startował do parlamentu, a osobiście również będzie startował na prezydenta, ma bardzo duże szanse uczknięcia z tortu politycznego Platformy Obywatelskiej i marginalizowanie Platformy Obywatelskiej. Pra- Platforma Obywatelska, yy, można powiedzieć, toczy się liniowo w dół. Po prostu spada, może o taki lepszy jest kolor, Platforma Obywatelska spada w dół, toczy się po równi pochyłej w dół i będzie na pysk lecieć. Yy, dalej lecimy.
Jeśli Rafał Trzaskowski, nieudolny polityk Platformy Obywatelskiej, który jest obecnie prezydentem, który razem reanimuje z dawnymi koleżkami, którzy budowali oczyszczalnię ścieków Czajkę i reanimuje to oczyszczalnię ścieków, i mu się to nie udaje, ponieważ ja na bazie intuicji widzę, że będą budować nową oczyszczalnię ścieków, już lepiej zaprojektowaną, ponieważ ta jest robiona rękami, w cudzysłowiu, rękami Donalda Tuska i wszystko, co on robi, jest nieudolne i niefajnie to wygląda, naprawdę. Jeśli Rafał Trzaskowski będzie startował na, na prezydenta, jeśli Rafał Trzaskowski założy własną partię, to zjada z butami będzie coś takiego jak Unia Europejska ucieka do Unii Demokratycznej i zostawiają tam trupy, a później z Unii Demokratycznej uciekają do Platformy Obywatelskiej i zostają stare, stare trupy i stare emery, emerytowani politycy tam sobie kiszą się. I tam zostają. Koniec. I nie chcą ich, bo o tym się nie mówiło, że oni by wszyscy przeszli do Platformy Obywatelskiej, nawet z Mazowieckim, pamiętacie dziadka Maz- Mazowieckiego? I on taki, oni tak sączył, miał pewnie dziesięć wylewów krwi, bo tak bardzo powoli mówił. Stara, stara ubecja i stara, podejrzewam oczywiście, nie mam na to żadnych dowodów. Wszystko, co powiedziałem i co mówiłem, co mówię i co będę mówił, mówię na bazie intuicji i nie mam żadnych na to dowodów. I trudno jest e, u, u, mi udowodnić to, co mówię, dlatego mówię, podejrzewam. E, jeśli Mazowiecki został w Unii Europejskiej czy w Unii Demokratycznej, później to była Unia Wolności i tak dalej, nic im nie pomogło, bo nikt ich już nie chciał. Oni nie byli, oni nie byli zaproszeni do Platformy Obywatelskiej, dostali szlaban, o czym się nie mówi. Bo oni by poszli do Platformy Obywatelskiej po nową kasę, ale ich Donald Tusk dał szlaban, nie, nie, tutaj tworzymy coś nowego, coś takiego jak z y, Partią Nowoczesną. Nowe twarze w polityce. A tak naprawdę to byli przydupasy y, platformowców obywatelskich. No bez jaj. Y, dobrze, powiedziałem, Rafał Trzaskowski, jeśli założy nową partię, wszystko zjada Platformę Obywatelską. Oni już nie mają przyszłości, to się ko- koń- kończy się. Ten temat się kończy. Yy, Szymon Hołownia, jeśli założy własną partię i, i będzie startował, to Platforma Obywatelska tym bardziej się kończy. I teraz ciekawe jest, bardzo ma duże szanse Kłamczuch, Pinokio, yy, Morawiecki na prezydenta, ponieważ PiS nie ma nowego kandydata na prezydenta, a już trzeba o tym myśleć, przecież to będzie za nie, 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 niecałe tam trzy i pół czy tam cztery lata prawie. Także y, kadencja Dudy się kończy.
Także to, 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 to będzie. No i tyle. Do usłyszenia, mówi jasnowidz Oskar. Jeśli masz sprawę na jasnowidzenie, zapraszam. Telefon mój jest na stronie. Mój jasnowidz Oskar. Dziękuję bardzo, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia.